Także już witajcie, ja jestem MWDJ, to jest kolejny materiał na moim kanale, a dzisiaj zajrzymy sobie do kariery w FIFA 21. Oczywiście seria Powrót na Tron, czyli kariera Sampdorią Genua. Ostatnio pojawiłem się w ankietę i stworzyłem ankietę, w której to wzięło udział 9 osób i zagłosowało ponad większość, bodajże około 80% za tym, żeby kontynuować tą serię. Dlatego głosem większości po prostu ta seria jest kontynuowana. 9 osób to może nie jest najlepszy wynik, ale aczkolwiek no jakoś to daje informację dla mnie, że chcecie oglądać tą serię dalej. No i cóż, dzisiaj mamy czystki w szatni, ponieważ chcę się zająć jedną rzeczą, ponieważ przejdźmy sobie do zespołu oraz centrala składu i tak jak widzicie, mamy tutaj statystyki, tutaj jeszcze nic w statystykach nie ma, bo to jest to kompletnie nowy sezon, ale zdecydowanie trzeba poprzedłużać kontrakty. Kto ma najkrótszy kontrakt, trzeba sobie tutaj to tak zrobić. William Saliba, z Williamem Salibą na pewno sobie kontrakt przedłużymy, dlatego sobie negocjujemy kontrakt, ponieważ według mnie to jest zawodnik taki, który po prostu powinien u nas w klubie zostać, nie ma co, po prostu trzeba z nim przedłużyć kontrakt. Jego aktualna płaca to 30 jest oczywiście, a zobaczymy, czy się zgodzi na ważnego piłkarza. On chce być kluczowym, co mnie jak najbardziej interesuje, ponieważ to jest zawodnik 24-letni, 87 oceny ogólnej. Ja chciałbym na 5 lat, co ty na to powiesz? On chciałby na 3 lata, więc kontrujemy to na 4 lata. I tak naprawdę nie mam pojęcia, ile mu dać, żeby zarabiać. Nie mam pojęcia, ile mu dać. Okej, to jest bardzo fajne, bardzo fajne, że on chce po prostu z nami przedłużyć kontrakt i on daje, i on po prostu będzie nam dyktował warunki, że tak powiem, ponieważ to jest dobra opcja, ponieważ wtedy wiem, ile on chce zarabiać. Okej, może zarabiać tyle, ponieważ to jest zawodnik naprawdę zdecydowanie warty tego, aby z nim przedłużyć kontrakt. Kolejną personą, z którą chcę przedłużyć kontrakt, a nie wiedziałem, że można tak to zrobić, dobra. Jacopo Martinelli. Jacopo Martinelli, z nim sobie znegocjujemy kontrakt, ponieważ myślę, że to jest zawodnik, który odejdzie od nas, aczkolwiek na razie chcę z nim przedłużyć kontrakt, żeby po prostu jego wartość się zwiększyła, wiecie, o co chodzi, po prostu on chce być perspektywicznym, co my akceptujemy. Na 2 lata to my chcemy oczywiście na 3 lata, żeby to było jak najdłużej, żeby mieć siebie jak najdłużej z głowy, bo a nuż może będziesz naszym kluczowym zawodnikiem, ile byś chciał zarabiać, ile byś chciał zarabiać, może 2000? 2000, co ty na to powiesz, bo zarabiasz teraz 1100, bo chcę 2800 i dosyć spory bonus za podpis. Wiecie co, my sobie ten bonus za podpis usuniemy, ponieważ według mnie to mu może zawrócić w głowie, ponieważ to jest dosyć młody zawodnik, nadal 20-letni, ale taki, no dobra, nie da się tego negocjować, dobra, więc daję mu bonus za podpis.
Nie jest to zbyt duży bonus, ale wiadomo też, sam zawodnik nie jest jakoś super mega dobry. Trzeba to po prostu odpowiedzieć wprost. Może zajmiemy się tymi ważniejszymi piłkarzami, czyli Malang Sarr. Malang Sarr, Jakub Jankto, Verre. Oj, dużo tych kontraktów do przedłużenia, dużo tych kontraktów do przedłużenia. Z Iago Herrerinem nie wiem, czy będziemy przedłużali kontrakt, bo mi się wydaje, że to jest zawodnik, który od nas odejdzie. A znegocjujemy sobie kontrakt z Malangiem Sarrem, może będzie zarabiał 40 tysięcy, tak mi się wydaje, że to będzie dobra opcja, skoro William Saliba zarabia 45, on ma o jedną ocenę niżej niż właśnie niż William Saliba, więc może akurat te 40 byłoby dobrą opcją. Na 5 lat, co ty na to powiesz, bo nadal będzie jesteś młodym zawodnikiem, on chce u nas na 3 lata, więc kontrujemy to sobie na 4 lata, damy ten kontrakt. W związku z czym będzie u nas na 5 lat, ponieważ ma jeszcze rok ważny kontrakt, zignorujemy sobie klauzulę odstępnego. I teraz pytanie, ile byś chciał zarabiać? No 10 tysięcy to troszeczkę mało, ja ci proponuję 40 tysięcy, to jest według mnie dobrą ofertą. Nie wiem jak według ciebie, on chce dosyć spory bonus za podpis. Dobra, usuwamy sobie to. I bonus za podpis wątpię, żebyś potrzebował taki duży, o 100 tysięcy jak zejdziemy, to myślę, że będzie spoko. Okej, on jest zadowolony z tego, więc my jesteśmy zadowoleni, bo te kontrakty po prostu trzeba poprzedłużać, bo w związku z tym, że tak mało, no, że może najpierw zajmiemy się jeszcze Moise Keanem, ponieważ to jest zawodnik taka zagadka, jeżeli on powie, ile chce zarabiać, to będzie bardzo dobrze, bo ja kompletnie nie znam się na tym i nie mam pojęcia, jak to może wyglądać, jeżeli chodzi o te płace. Nie mam po prostu, nie jestem tak dobrze skalibrowany jak chociażby Koza Sport, który umie te kontrakty ustawiać i on mniej więcej wie, ile dana ocena ogólna potrzebuje, żeby zarabiać, żeby być w miarę zadowolonym. On chce być kluczowym, co mnie oczywiście cieszy. Chcę ciebie na 5 lat, bo ty jesteś nadal młodym zawodnikiem. No, nie wiem, czemu u nas nie chcą tak zostawać na dłużej, to będzie u nas na 4 lata. Okej, zignorujemy klauzulę odstępnego, ile byś chciał zarabiać. Ty będziesz u nas najlepiej zarabiającym piłkarzem, myślę, że 70 tysięcy. To będzie spoko opcja, 70, czy może będziesz pierwszym zawodnikiem, który przekroczy... Damy tobie 90, damy tobie 90, zobaczymy, co ty na to powiesz. <laughs> No niestety się nie udało, więc on chce zarabiać dużo więcej. Dobra, zajmiemy się teraz Ronaldo Vieirą, z nim znegocjujemy sobie po raz kolejny kontrakt. Czyli on będzie zawodnikiem, będzie pierwszym zawodnikiem, który u nas będzie zarabiał ponad 100 tysięcy euro tygodniowo. Okej, on chce być sporadycznym, więc on wie, na jaką rolę w zespole się szykuje, co mnie bardzo cieszy. Damy sobie ciebie na 5 lat, bo nadal jesteś młodym zawodnikiem, chcę ciebie, oj, on chce tylko na rok. No to tak się nie bawimy, to chociaż na 2 lata, żebyśmy był u nas w zespole, okej. Vieira jest zadowolony z propozycji kontraktu przedłużenia. My nie chcemy klauzuli odstępnego i ile byś chciał zarabiać, Ronaldo Vieira? 30,5 tysiąca. Dosyć sporo. Ja ci mogę dać ten bonus za podpis, ale chcę, żebyś zarabiał troszeczkę mniej. Chcę, żebyś zarabiał 29, myślę, że to by było spoko, 29,5.
No i on jest zadowolony, że zarabia 29,5 tysiąca, co jest astronomiczną ceną, astronomiczną kwotą jak dla zwykłego człowieka. Iago Herrerin, z nim będziemy przedłużali kontraktu, on od razu sobie, on jest już na liście transferowej, więc dobra. Caprari, z tobą przedłużymy oczywiście kontrakt, negocjujemy kontrakt z Caprari, bo to jest zawodnik, który u nas musi zostać, bo to będzie nasz super rezerwowy, ponieważ nie powiedziałem wam tego, ale się o tym przekonacie, ponieważ dzisiaj sprowadzimy jedną super gwiazdę, mam nadzieję, że uda się ją sprowadzić. To będzie rotacyjne występy, na razie myślę, że okej, on jest zadowolony z takiej roli w zespole, więc wie, że po prostu czas ustąpić miejsca młodszym zawodnikom i chce być u nas na 3 lata, więc kontroferta damy ciebie na 3, to znaczy chciał być u nas na 2 lata, my damy mu ofertę na 3 lata. Okej, on nie bierze klauzuli odstępnego pod uwagę, a więc teraz będziemy musieli tylko mu zaoferować, ile by chciał zarabiać. No właśnie, ile by chciał zarabiać, to jest dobre pytanie. 35 może? Zobaczmy. On chce zarobić 36, więc niedużo się pomyliłem. Usuwamy premię, zmieniamy, może zrobić 36, ale tutaj musi zejść troszeczkę z tego bonusu, ponieważ to są strasznie duże bonusy. Okej, dobra, z tego się nie da znegocjować niestety. Więc niech będzie, nie, bo on jest dla nas bardzo ważnym zawodnikiem, bo on dla nas bardzo dużo goli strzelał w poprzednich sezonach. W związku z czym myślę, że taka kwota jest dla niego odpowiednia. Niespełnione wymagania dotyczące wynagrodzenia, to wiadomo, negocjujemy kontrakt z Murru, ponieważ z Murru nie będziemy chcieli się żegnać, bo on może grać dużo pozycji, co mnie bardzo cieszy. I taki zawodnik zdecydowanie nam się przyda, bo on może grać cofniętego prawego skrzydłowego, może grać prawą, lewą obronę, co mnie bardzo cieszy. Nie, oczywiście taki zawodnik tylko jest nam potrzebny, bo dziwne było, gdyby taki zawodnik nie był nam potrzebny. Jako super rezerwowy sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. Za to my musimy z nim przedłużyć kontrakt co najmniej o rok, bo tutaj nie ma innej możliwości, bo bez przedłużenia to co to za kontrakt bez przedłużenia, nie? Akceptujemy brak klauzuli odstępnego i teraz zobaczmy, ile byś chciał zarabiać. Ile byś chciał zarabiać? Chcesz zarabiać może 25? Ty się już będziesz starzał, więc to powinno cię zadowolić. Jeszcze chcę bonus za podpis. Ale taki bonus za podpis to jest strasznie niski bonus, więc to może być, więc takie coś może być. Okej, i teraz kolejnym zawodnikiem jest Jakub Jankto, czyli nasz kapitan, warty 50 milionów euro. 29 lat. Oczywiście nie przedłużymy kontrakt, ale to jest niewykluczone, że z nim będę chciał się pożegnać, ponieważ to jest nasz wieloletni kapitan, ale masz 29 lat i będziemy szukali jakiegoś innego środkowego pomocnika defensywnego.
Który będzie u nas grał i będzie się spisywał bardzo dobrze. On chce być u nas na 2 lata. Jesteś naszym kapitanem, panie, to na 3 lata chcemy ciebie w zespole. Myślę, że spokojnie tyle jeszcze pociągniesz. Zignorujemy klauzulę odstępnego i on chce zarabiać dużo, ale to się nie dziwię, bo to jest nasz kapitan. Usuwamy premię za występ, bo on oczywiście tyle będzie grał, a nie chcę mu aż tyle dawać. Jak damy ci tyle i jak damy ci równo 40, a może być 40,5. Zobaczymy. To 52. Dobra, może zarobić 52, ale ja nie chcę dawać ci takiego bonusu, bo to są potężne pieniądze, to jest pół miliona. Okej, dobra, on jest zadowolony, bo to jest ćwierć miliona i tak ćwierć miliona to jest bardzo dużo, ale myślę, że to dla takiego zawodnika, jakim jest doświadczony Jakub Young, to nie powinno zawrócić w głowie, nie powinno sodówka uderzyć do głowy. Verre oczywiście przedłużymy, chociaż wiecie co, Verre, tak się zastanawiam, dla niego będzie ocena ogólna spadała, to jest 14,5 miliona euro wartości. Dobra, znegocjujemy z nim kontrakt, najwyżej go sobie sprzedamy. Zobaczymy, jakie oferty za niego wpłyną. Bo nie ukrywam, że teraz będę chciał zrobić wietrzenie szatni. Wietrzenie szatni to będzie taki dosyć nudny odcinek, nie ukrywam. On chce być sporadycznym, okej, bez przedłużenia, to my ofertę damy tobie na rok. Na rok przedłużymy z tobą kontrakt, on jest zadowolony z tej propozycji. Ignorujemy klauzulę odstępnego i ile byś chciał zarabiać? Zarabiasz 25, to pewnie chciałbyś 30. Nieduża podwyżka, ale zawsze podwyżka. Więc zobaczymy, czy on jest zadowolony z tej propozycji kontraktu. On chce jeszcze bonus za podpis. Słuchaj, możesz zrobić 30, ale ja nie chcę dawać ci takiego bonusu. Możesz zarabiać 30 tysięcy <laughs> i 30 bonusu, więc no okej, to jest zrobione. I tak naprawdę tylko Moise Kean nam został do przedłużenia. No jeszcze D'Angelo, nie wiem, Iago Herrerin, D'Angelo i Iago Herrerin. To z D'Angelo sobie przedłużymy kontrakt, bo to zawsze to 775 tysięcy wartości. No i tak, powiem wam jedną rzecz. Trzeba tutaj się oglądać za wzmocnieniami, bo w ostatnim sezonie to był mój błąd. Nie zrobiłem żadnych wzmocnień, ani się nikogo nie pozbyłem, w związku z czym graliśmy taką samą drużyną, ale ona była już przesycona po prostu osiągnięciami, które mieliśmy już wcześniej, czyli zdobycie Scudetto i tutaj potrzeba ewidentnie świeżej krwi, która będzie głodna po prostu sukcesów. Nie to, co nasi zawodnicy, bo nie mówię, że oni zagrali źle, zły sezon, bo to jest dobry sezon, to co oni zagrali, ale no przydałoby się, żeby ci zawodnicy jednak pokazali coś więcej od siebie. Zobaczymy, czy takie coś cię satysfakcjonuje. Bonus za podpis, dobra, może być taki bonus za podpis, bo nie są aż takie duże pieniądze. I tak się zastanawiam, W Serie A gra sporo Hiszpanów. Jeżeli chodzi o naszego rezerwowego bramkarza, to mamy Iago Herrerina, który jest również Hiszpanem, którego powtarzam, że pozyskaliśmy za darmo. Ale jest jeszcze jeden zawodnik, który myślę, że byłby bardzo fajny, jeżeli chodzi o bramkę, czyli Aitor, 34-letni, 83 oceny ogólnej, dodamy sobie go do listy życzeń, wygasa mu kontrakt, w związku z czym jego wartość powinna tylko i wyłącznie spadać, ponieważ to on już młodszy nie będzie. Jego klauzula odstępnego to prawie że 40 milionów. Ale no właśnie. I kolejnym wzmocnieniem, tak się zastanawiałem, bo wiem, że z tego Realu Madryt pozyskujemy dużo zawodników, ale my, powtarzam, Real Madryt pokonaliśmy, w związku z czym myślę, że tutaj nie powinno być żadnych problemów, jeżeli chodzi o to. Wiem, że to może nie jest transfer aż tak realistyczny, ale Rodrigo to byłby fajny zawodnik. Dodamy sobie go do listy życzeń, ponieważ to jest zawodnik, którego nas teoretycznie stać, bo jego wartość to 127,5 miliona. Jego klauzula odstępnego jest po prostu astronomiczna. A jeśli nie ma co dziwić, bo to jest zawodnik jednak klasy światowej. Jeżeli uda nam się pozyskać tych dwóch zawodników, to ja będę naprawdę ukontentowany, a może jeszcze nam zostanie jakiś pieniążek. Więc tak, Rodrigo, Aitor, zobaczymy, czy Victor Osimhen by chciał do nas przejść. Niestety on nie chce do nas przejść, mówi się trudno. Matias byłby fajny, aczkolwiek no nie wiem. Gabriel Jesus najprawdopodobniej również nie chce do nas przejść. I teraz trzymajcie kciuki, żeby Rodrigo chciał do nas przejść. I to mi psuje wszystkie plany, wiecie co? To mi psuje wszystkie plany. Tak naprawdę potrzebujemy jakiegoś napastnika. Tudzież skrzydłowego. Najlepiej prawo skrzydłowego albo lewo skrzydłowego. No Federico Chiesa byłby fajny, z tym, że on ma już 27 lat. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mam tutaj tą moją listę życzeń, która jest dosyć długa, ale nie ukrywam, że no przydałoby nam się sprowadzić jakiegoś fajnego skrzydłowego. Najlepiej właśnie jakiegoś zawodnika typu Rodrigo, który był naprawdę bardzo fajną opcją, ale on nie chce nas przejść, z tym, że no właśnie, my pokonaliśmy Real Madryt i tak naprawdę powinniśmy mieć priorytet, jeżeli chodzi o to, żeby sprowadzić z niego zawodników, bo tam jest wiele zawodników, którzy nie mają szansy na grę. Za to na grę ma szansę prawie kilku zawodników stąd, ponieważ to właśnie mamy kilku ciekawych zawodników typu Leo Messi, ale Leo Messiego nie chcę wyciągać, bo to jest zawodnik legenda Barcelony, która wątpię, żeby odeszła z tego klubu. <laughs> Haha. Teraz brawo PSG dla ten transfer, ale dobra. Lecimy dalej, ponieważ tutaj mamy jeszcze Nicolasa de la Cruza, który jest fajnym zawodnikiem. Ma 67, przyszedłby do nas z Lazio. 58,5 miliona wartości. Tak się zastanawiam, czy go by sprowadzić, bo to byłoby naprawdę bardzo fajne wzmocnienie. Ponieważ no 28 lat, to choć z drugiej strony 28 lat to jest tyle samo, ile mamy, tyle samo ile ma Jakub Jankto, w związku z czym no nie wiem, czy to by była najlepsza opcja. Lewego obrońcy nie potrzebujemy. Prawy pomocnik. Prawy pomocnik, ile ma Antony? Antony ma 87 oceny ogólnej.
No i to byłaby, nie ukrywam, fajna opcja. Takefusa Kubo również ma 87. Jeremy Doku ma 84. Takefusa Kubo. Tutaj do listy życzeń zobaczymy w transferach. Takefusa Kubo czy Antony? No właśnie. Kubo czy Antony? Antony byłby lepszy, ponieważ może grać dwie pozycje, a Kubo może grać aż trzy pozycje. No to nie, musimy się udać po Kubusia. No i to jest właśnie problem, bo Serie A nie jest według tych zawodników najlepszą ligą. To w związku z czym udamy się po Jeremiego Doku, że czy to byłby realny transfer Włoch w Serie A? Nie przypominam sobie, żeby był jakiś Włoch w Serie A. Środkowego obrońcy nie potrzebujemy, za to napastnika potrzebujemy. Czy są tutaj zawodnicy, którzy by nas zainteresowali? Richarlison 28 lat, no nie bardzo, bo to jest już stary zawodnik. Adeyemi, Raul Jimenez, Evanilson. Evanilson byłby ciekawy. Go sobie dodamy do listy życzeń. Evanilson. Oprócz tego mamy tego Cabrula, Anthony'ego Martiala, Victor Osimhen, no to jest nasze marzenie, ale on do nas nie przejdzie. Daka byłby fajny. Ale nie wiem, czy Daka to jest to, czy Daka to jest ta jakość. Myron Boadu. Osłabienie rywala z zamiedzy, to by było ciekawe, to było ciekawe. Czyli Lazio, czy ja wiem, czy jest taki zamiedzy? No ale wiecie, o co chodzi, że rywala po prostu z naszej rodzimej ligi. No niedużo tego odcinka jeszcze pozostało, dlatego chciałem dzisiaj zrobić chociaż jeden transfer. Ponieważ no nie ukrywam, że byłoby fajnie, byłoby fajnie. Myron Boadu, 85 milionów wartości. <laughs> To jest coś się popsuło z tym save'em, zobaczcie, bo ten zawodnik nie jest przyjść do ligi, która reprezentuje zbyt niski poziom jak na jego umiejętności. On gra w tej samej lidze. To jest coś dziwnego. Evanilson nie wiem, czy nas przejdzie, Takefusa, Kubo nie wiem, czy do nas przejdzie. No nie chce do nas przejść. Nikt nie chce do nas przejść. Antony też nie chce do nas przejść. A Aitor? Nie, zacznij rozmowy z klubem, dobra. Chociaż Aitora sprawdzimy, bo musimy mieć rezerwowego bramkarza, bo my, powtarzam, mamy Iago Herrerina. Ale wymiana piłkarzy, bramkarze... Nie, Audero nie chcę, chcę wam Herrerina plus zaoferuj kwoty za piłkarza. Plus 4, plus 4 miliony. Może plus 3 miliony, bo to jest gdzieś... Zobaczymy. Oni chcą 5 milionów i procent od sprzedaży. Nie chcą Iago Herrerina. To usuń procent od sprzedaży, ja wam mogę dać tyle. W sumie nie mogę wam dać tyle, bo te... Ja powtarzam, mu się kontrakt skończy. To w waszym interesie jest przedłużenie go. Albo jego sprzedaż. I nam go sprzedaży za 4 miliony. Jest bardzo fajnie, więc przechodzimy do samej, do do negocjowania z samym piłkarzem. Jest pierwsze wzmocnienie w tym sezonie. Zobaczymy, czy ja wiem, czy takie wzmocnienie, wiecie, o co chodzi, bo to jest zawodnik, który no nie będzie naszym podstawowym bramkarzem, będzie ważnym piłkarzem. Bo to okej, wspaniale, na coś takiego liczyli. Długość kontraktu, tutaj chciałbym ciebie kontroferta na 3 lata. Zobaczymy, czy się zgodzi. Się zgodzi, jest zadowolony z kontraktu na 3 lata. Akceptuj, nie chcemy klauzuli odstępnego i ile byś chciał zarabiać. Chciałbyś zarabiać tyle. Usuwamy sobie premię, bonus za podpis też również troszeczkę niższy by się przydał, żebyś miał. Zobaczymy, czy się zgodzi. Okej, on jest zadowolony, ponieważ chce do nas przejść. Widzicie, to jest zawodnik, który chce do nas przejść i to się ceni. Z tym, że no brakuje nam skrzydłowego i tak naprawdę nie wiem, co się stało z tym save'em, ponieważ no Rafael Leao, czy to byłaby dobra opcja z Brighton, Federico Chiesa, no już nie, to nie jest ten poziom. Keita Balde sobie usuniemy z listy życzeń. Czas tutaj do listy życzeń poczyścić, więc tego Barekkę sobie usuniemy, Mojikę sobie usuniemy. Możemy usunąć Contiego, Insigne możemy sobie już usunąć. Orsisa możemy sobie też usunąć, Luisa Muriela tym bardziej, bo on ma 34 lata, w związku z czym to nie jest najlepszy zawodnik i tym bardziej, że jego cena ogólna już po prostu będzie spadała na łeb na szyję. Osorio byłby fajnym piłkarzem, tylko że on gra w argentyńskiej lidze. Jorge Anderson, no to już też nie jest, to nie jest ten poziom. Bartłomiej Drągowski, Bartek Drągowski byłby fajny. W tym, że zobaczcie, jego wartość to 22 miliony euro, a my potrzebujemy bramkarza, który byłby rezerwowym. Wiem, że dałem tam ważną rolę, ale po prostu zarząd kazał mi to zrobić, że musimy sprowadzić trzech zawodników ważnych do tego i do tego po prostu utrzymać jakiś tam zysk z wartości. Także tak się prezentuje nasz zespół. Przejdźmy sobie teraz może do symulacji. O tak, symulujemy sobie trening, więc to jest na fajnym poziomie. Jeżeli chodzi, czyli Aitor będzie grał najprawdopodobniej w pucharach i chociażby w takim pucharze amerykańskim, który no myślę, że byłby spoko opcją do wykazania się dla niego. Z tym, że no właśnie potrzebujemy kurde wzmocnień. To jest taki minus tego, że jesteśmy w Serie A. Nie wiem, dostajemy informację o zwiększeniu budżetu transferowego, ile on teraz wynosi? 175 milionów, więc to bardzo fajnie, puchar amerykański, więc to mamy już zrobione. I przydałoby się przedłużyć kontrakt z Moise Keanem, ale wiecie co? Globalna sieć transferowa. Zatrudnij skauta, zatrudnimy sobie skauta, chociaż nie, dobra, to jest zbyt duża wartość, tutaj mamy Sobie zmienimy zarządzaj scoutem. To by teraz zrobić chyba teraz przerwij scouting i teraz raport scouta, ponieważ on tutaj no, ma dla nas niby ciekawych zawodników. Theo Hernandez był fajny, Kylian Mbappe był fajny, Doku. O, właśnie zapomniałem o tym Doku, trzeba tego Doku chyba trzeba się nim zainteresować, ponieważ to byłoby fajne wzmocnienie. I możemy go kupić. I możemy go kupić. I wiecie co, ja to zrobię, ponieważ no, inni zawodnicy nie chcą do nas przejść, w związku z czym musimy po prostu szukać transferów i to będzie młoda gwiazda sprowadzona. Wymiana piłkarza. Nie no, damy sobie kwotę za tego piłkarza. Damy jego wartość, 60 milionów. Gdzie 5 milionów? Chciałem 60, a ja o jedno zero się pomyliłem. Więc dajmy sobie mu 60 milionów, zobaczymy co oni na to. Chcą aż 97 milionów za tego zawodnika. Ja wiem, że on jest młody i perspektywiczny, ale mimo wszystko. Mimo wszystko to jest troszeczkę zbyt dużo. Jeżeli zejdziemy do 77, to ja będę naprawdę bardzo zadowolony. 97. I to jest, słuchajcie, problem. To jest, słuchajcie, problem, bo ja nie wiem, co teraz zrobić. Gdyby to był live, to bym miał od was od razu feedback, ale... Sprowadzać tego zawodnika za 87 600. Nie, nawet z tego nie chcą nam zejść. Kontroferta, zaproponuję nową kwotę. 80 600. To i tak jest 20 milionów powyżej jego wartości. Słuchajcie, to jest naprawdę transfer potężny. To znaczy, że ja myślałem, że... Zobaczymy, 90 600. Zejdę z tej ceny, zaproponuję nową kwotę. To 91 600. Żeby chociaż troszeczkę uciułać tego. Okej, dobra, możemy na to przystać. Mogą na to przystać, może grać prawe, lewe skrzydło. To jest fajny zawodnik, to jest fajny zawodnik. Ja się po niego udam, ma 24 lata. A mi się znowu pad odłączył, przepraszam was za to bardzo. Dobra, muszę poczekać, bo mi się pad odłączył, a to jest seria bez cięć. Chyba że jednak będzie tutaj cięcie, bo wiecie co? Dobra, wróciłem, już wróciłem. Także witam się po krótkiej przerwie. Ponieważ musiałem odłączyć pada, bo mi się odłączył i no tak to wygląda. Dobra, także jeżeli chodzi o to, rola w zespole to będzie ważny piłkarz. Nie będziesz kluczowym, będziesz ważnym piłkarzem. On na coś takiego liczy. Zobaczcie, ile on zarabia. To jest nieprawdopodobne, jak rozpuścili tego zawodnika. To jest nieprawdopodobne. On jest zadowolony za propozycji kontraktów na 5 lat i teraz pytanie, ile chciałby zarabiać. Na pewno on powinien zejść z tych zarobków. O nie, tyle to nie będzie zarabiał. Tyle to zarabia, tyle to powinien zrobić Moise Kean. 60 tysięcy.
To był problem taki, wiecie, że w szatni były problemy, ponieważ no... Przychodzi młodzian, który będzie zarabiał tyle. O, i to uczciwa propozycja, więc on mocno zszedł z tej pensji. Mamy tym samym pierwsze wzmocnienie, w tym sezonie. Także naprawdę bardzo fajnie. I zobaczmy, jak to się prezentuje. Teraz na lewym skrzydle grałby Damsgaard, ewentualnie Doku. Właśnie, mamy teraz Doku. Pytanie, na lewym skrzydle może zagrać? Może zagrać na lewym skrzydle, więc tobie od razu zmienimy pozycję na lewe skrzydło. Przejdziemy sobie zaraz do planu rozwoju. Aitor sobie wskakuje teraz za Herrerina i może za Przemka Frankowskiego niech wejdzie Caprari. To będzie nasz pierwszy zawodnik do wejścia. No i będziemy rozwijali powoli tego Doku. Więc to jest taki transfer dosyć potężny, za potężne pieniądze. Dobra, spodziewałem się troszeczkę większego transferu, ponieważ chciałem spróbować tutaj takiego zawodnika, jakim jest chociażby Rodrigo Vinicius Junior, czy Victor Osimhen, czy chociażby ten Myron Badu. No ale się niestety nie udało, także mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę oraz zostawicie subskrypcję na tym kanale, ponieważ według mnie no byłby fajny odcinek, bo mimo wszystko przedłużaliśmy kontrakty. Trochę się udało tutaj ponegocjować. Tak, zobaczmy sobie, co mu zajmie najmniej. Zajmie najmniej mu szeroko ustawiony skrzydłowy i pozycję, jaką chcemy ci to ustawić, to oczywiście będzie nam jako lewo skrzydłowy. Ile ci zajmie trening na lewo skrzydłowego? Zobaczmy, lewo skrzydłowy 2 tygodnie, co mnie bardzo cieszy. Zobaczcie, jakie te niesamowite statystyki, jakie ma ten zawodnik. Wow. Naprawdę wow. Także cóż, na dziś to było tyle. Do zobaczenia wkrótce. Standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się.